Seniorzy, zatrzymajcie się na chwilę, bo to, co zaraz usłyszycie, może całkowicie zmienić waszą sytuację finansową. ZUS właśnie ogłosił pięć gigantycznych zmian emerytalnych, które wejdą w życie już za kilka tygodni od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I nie, to nie są drobne korekty. To zmiany, które bezpośrednio wpłyną na wysokość waszej emerytury, waloryzację i dodatkowe świadczenia. Wyobraźcie sobie, że wasza emerytura może wzrosnąć o setki złotych miesięcznie, albo że dostaniecie dostęp do nowych programów pomocowych, o których większość seniorów jeszcze nie ma pojęcia. Ale uwaga, żeby skorzystać z tych zmian, musicie wiedzieć dokładnie, co robić i kiedy złożyć odpowiednie wnioski. Bo w przeciwnym razie możecie stracić pieniądze, które się wam należą. W tym materiale rozłożę na czynniki pierwsze wszystkie pięć zmian krok po kroku, bez zbędnego gadania i bez skomplikowanego języka urzędniczego. Dowiesz się, kto dokładnie zyskuje na nowych przepisach. Jakie dokumenty musisz przygotować już teraz. Jak uniknąć błędów, które kosztują tysiące złotych. To informacje, które każdy emeryt i rencista w Polsce powinien znać. Nie pozwól, żeby te zmiany przeszły koło ciebie bez echa. Jeśli te informacje są dla ciebie wartościowe, zostaw like pod tym filmem, żeby więcej osób mogło się o tym dowiedzieć. Zaczynamy! Cześć wszystkim i bardzo serdecznie witam Was na kanale. Dzisiaj mam dla Was naprawdę wyjątkowy materiał, który dotyczy każdego seniora w Polsce. ZUS właśnie ogłosił pięć kluczowych zmian emerytalnych, które wejdą w życie od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku i musicie o tym wiedzieć już teraz, bo niektóre z tych zmian wymagają Waszej reakcji natychmiast. Nie możecie czekać, bo inaczej po prostu stracicie pieniądze, które są Wam należne. Zanim przejdę do szczegółów, chcę Was zapewnić, że wszystko wyjaśnię w sposób prosty i zrozumiały. Wiem, że dokumenty urzędowe i przepisy ZUS-u potrafią być strasznie skomplikowane, pełne dziwnych terminów i paragrafów, które normalny człowiek musi czytać pięć razy, żeby cokolwiek zrozumieć. Dlatego ja rozłożę to wszystko na czynniki pierwsze, tak żebyście dokładnie wiedzieli, co Was czeka i co musicie zrobić. Pierwsza zmiana dotyczy waloryzacji emerytur i rent i to jest naprawdę kluczowa informacja dla każdego z Was. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ZUS wprowadza nowy mechanizm waloryzacji, który będzie bardziej korzystny niż dotychczasowy system. Co to właściwie oznacza? Otóż waloryzacja to coroczne podnoszenie świadczeń emerytalnych i rentowych, żeby nadążały za inflacją i rosnącymi kosztami życia. Do tej pory waloryzacja była obliczana według określonego wskaźnika, który brał pod uwagę średnioroczną inflację oraz wzrost realnej płacy. Teraz jednak ZUS wprowadza dodatkowy element do tego wzoru, który ma zapewnić, że emerytury będą rosły szybciej, szczególnie dla tych osób, które mają najniższe świadczenia.
Konkretnie mówimy tutaj o tym, że jeśli wasza emerytura jest poniżej określonego progu, a ten próg został ustalony na dwa tysiące dwieście złotych brutto miesięcznie, to wasze świadczenie wzrośnie proporcjonalnie więcej niż u osób z wyższymi emeryturami. To oznacza, że osoby otrzymujące minimalne emerytury lub te tuż powyżej minimum mogą liczyć na podwyżkę nawet o dwieście pięćdziesiąt do czterystu złotych miesięcznie. To nie są małe pieniądze. W skali roku to nawet trzy do pięciu tysięcy złotych więcej w waszej kieszeni. Ale uwaga, i tu jest haczyk, żeby skorzystać z tej korzystniejszej waloryzacji, musicie mieć pewność, że ZUS ma wszystkie wasze aktualne dane. Jeśli w ostatnich latach zmieniliście adres zamieszkania, numer konta bankowego albo jakiekolwiek inne dane kontaktowe, a nie zgłosiliście tego do ZUS-u, możecie mieć problem z automatycznym naliczeniem podwyżki. Dlatego już teraz, w grudniu, sprawdźcie swoje dane w systemie ZUS. Możecie to zrobić przez platformę usług elektronicznych ZUS, jeśli macie dostęp do internetu, albo po prostu pójść osobiście do najbliższej placówki ZUS i poprosić pracownika, żeby sprawdził wasze dane. To naprawdę zajmie tylko chwilę, a uchroni was przed potencjalnymi problemami. Druga zmiana dotyczy trzynastej i czternastej emerytury i tutaj także mamy bardzo dobre wiadomości. Rząd potwierdził, że obie te dodatkowe wypłaty będą kontynuowane w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale co ważniejsze, zmienią się zasady ich przyznawania. Trzynasta emerytura, która jest wypłacana tradycyjnie na wiosnę, pozostanie w takiej samej wysokości jak dotychczas, czyli będzie równa najniższej emeryturze w systemie. To obecnie około tysiąc osiemset złotych brutto, choć po waloryzacji w marcu ta kwota wzrośnie do około tysiąc dziewięćset złotych. Czternasta emerytura natomiast, która dotychczas była wypłacana jesienią i obejmowała tylko część emerytów według określonych progów dochodowych, od przyszłego roku będzie wypłacana bez żadnych progów. Co to oznacza? To oznacza, że każdy emeryt i rencista, niezależnie od wysokości swojego świadczenia, otrzyma czternastą emeryturę w pełnej wysokości. Dotychczas osoby z wyższymi emeryturami albo w ogóle nie dostawały czternastki, albo dostawały ją w pomniejszonej kwocie według skomplikowanego systemu. Teraz ta kwota będzie dla wszystkich taka sama, czyli także około tysiąc dziewięćset złotych brutto. Trzeba jednak pamiętać o jednym, obie te wypłaty są opodatkowane, więc na rękę dostaniecie trochę mniej niż kwota brutto. Ale nadal mówimy tutaj o dodatkowych pieniądzach, które wpłyną na wasze konta bez żadnych dodatkowych wniosków czy formalności. ZUS wypłaci je automatycznie wszystkim uprawnionym. Trzecia zmiana, o której muszę wam koniecznie powiedzieć, dotyczy dodatku pielęgnacyjnego i dodatku dla seniora. To są świadczenia, które przysługują osobom starszym w trudnej sytuacji życiowej lub zdrowotnej i od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ich wysokość znacząco wzrośnie. Dodatek pielęgnacyjny, który obecnie wynosi dwieście dziesięć złotych miesięcznie, zostanie podwyższony do dwustu osiemdziesięciu złotych. To może nie brzmi jak jakaś ogromna różnica, ale w skali roku to dodatkowe osiemset czterdzieści złotych.
Dodatek dla seniora, który przysługuje osobom po osiemdziesiątym roku życia, wzrośnie z kolei z pięciuset złotych do sześciuset pięćdziesięciu złotych miesięcznie. To bardzo istotna zmiana, bo mówimy tutaj o dodatkowych tysiąc osiemset złotych rocznie. Ale żeby otrzymać te dodatki, musicie spełniać określone kryteria. Dodatek pielęgnacyjny przysługuje osobom z orzeczeniem o niepełnosprawności lub niezdolności do samodzielnej egzystencji. Jeśli macie takie orzeczenie, ale jeszcze nie pobieracie dodatku, koniecznie złóżcie wniosek w ZUS. Możecie to zrobić osobiście, pocztą lub przez internet. Dodatek dla seniora natomiast jest wypłacany automatycznie po osiemdziesiątych urodzinach, ale tylko wtedy, gdy ZUS ma poprawne informacje o waszym wieku i statusie. Jeśli macie już ponad osiemdziesiąt lat, a nadal nie dostajecie tego dodatku, to znak, że coś jest nie tak z waszymi danymi w systemie i musicie to pilnie wyjaśnić w ZUS. Czwarta zmiana dotyczy możliwości wcześniejszego przejścia na emeryturę dla osób pracujących w szczególnych warunkach. ZUS rozszerzył listę zawodów i stanowisk, które uprawniają do wcześniejszej emerytury ze względu na specyficzne warunki pracy. Chodzi tutaj o osoby pracujące w zawodach szczególnie uciążliwych, niebezpiecznych lub szkodliwych dla zdrowia. Dotychczas lista takich zawodów była dość ograniczona i obejmowała głównie górników, hutników, kolejarzy i niektórych pracowników służb mundurowych. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku do tej listy dołączają między innymi pielęgniarki pracujące w oddziałach intensywnej terapii, pracownicy narażeni na długotrwały kontakt z substancjami chemicznymi, kierowcy autobusów komunikacji miejskiej oraz pracownicy fizyczni zatrudnieni przy ciężkich pracach w budownictwie. Jeśli przez większość swojego życia zawodowego pracowaliście w którejś z tych branż, możecie być uprawnieni do przejścia na emeryturę nawet o trzy do pięciu lat wcześniej niż standardowy wiek emerytalny. To ogromna szansa, szczególnie jeśli czujecie, że wasza praca była wyczerpująca i zostawiła ślad na waszym zdrowiu. Żeby skorzystać z tej możliwości, musicie zgromadzić odpowiednią dokumentację potwierdzającą, że faktycznie pracowaliście w szczególnych warunkach przez wymagany okres. Tutaj bardzo pomogą Wam świadectwa pracy, zaświadczenia od pracodawców i ewentualne orzeczenia lekarskie. Jeśli nie jesteście pewni, czy wasza praca kwalifikuje się do tej kategorii, koniecznie zapytajcie w ZUS lub skonsultujcie się z doradcą emerytalnym. Nie warto przegapić takiej szansy tylko dlatego, że nie mieliście odpowiednich informacji. Piąta i ostatnia zmiana, którą chcę Wam dzisiaj przedstawić, dotyczy możliwości dokupienia brakujących okresów składkowych. To jest naprawdę ważna informacja dla wszystkich, którzy mają luki w swoim stażu ubezpieczeniowym. Może kiedyś nie pracowaliście przez jakiś czas, może byliście na bezrobociu i nie płaciliście składek, a może po prostu w pewnym okresie życia pracowaliście za granicą i tamte lata nie zostały zaliczone do polskiego systemu emerytalnego.
ZUS wprowadza teraz specjalny program, który pozwala na dobrowolne dokupienie brakujących lat składkowych po preferencyjnych stawkach. Normalnie, jeśli chcielibyście dokupić sobie jeden rok stażu, musielibyście zapłacić kilkanaście tysięcy złotych. Teraz jednak, w ramach tego specjalnego programu obowiązującego w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, możecie dokupić jeden rok stażu za zaledwie osiem tysięcy złotych. To wciąż spora kwota, ale może się opłacić, jeśli brakuje Wam tylko kilku lat do osiągnięcia wymaganego stażu emerytalnego lub jeśli te dodatkowe lata znacząco podniosą wysokość Waszej przyszłej emerytury. Co więcej, ZUS wprowadził także możliwość rozłożenia tej opłaty na raty. Możecie zapłacić za dokupienie stażu w dwunastu ratach miesięcznych, co znacznie ułatwia sprawę osobom, które nie mają od razu całej kwoty do dyspozycji. To naprawdę dobra opcja dla tych, którzy chcą poprawić swoją sytuację emerytalną, ale nie mają dużych oszczędności. Żeby skorzystać z tego programu, musicie złożyć odpowiedni wniosek w ZUS najpóźniej do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To jest taki pilotażowy program na czas określony, więc nie wiadomo, czy będzie kontynuowany w kolejnych latach. Jeśli więc macie braki w stażu i zastanawiacie się nad dokupowaniem okresów składkowych, to jest właściwy moment, żeby to zrobić. Teraz pozwólcie, że podsumuję wszystkie te pięć zmian, żebyście mieli pełen obraz sytuacji. Po pierwsze, zmienia się mechanizm waloryzacji i osoby z niższymi emeryturami dostaną proporcjonalnie większe podwyżki. Po drugie, trzynasta i czternasta emerytura będą wypłacane w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a czternastka będzie teraz dla wszystkich bez progów dochodowych. Po trzecie, dodatek pielęgnacyjny i dodatek dla seniora zostają znacząco podwyższone. Po czwarte, rozszerza się lista zawodów uprawniających do wcześniejszej emerytury. I po piąte, możecie dokupić brakujące lata składkowe po preferencyjnych stawkach. Wszystkie te zmiany są naprawdę korzystne dla seniorów, ale żeby w pełni z nich skorzystać, musicie być aktywni i dobrze poinformowani. Nie czekajcie, aż ktoś was zawiadomi listownie, bo w wielu przypadkach to wy musicie wystąpić z odpowiednim wnioskiem lub sprawdzić swoje dane w systemie. Jeśli któraś z tych zmian was dotyczy i nie jesteście pewni, jak dokładnie postępować, zawsze możecie skontaktować się bezpośrednio z ZUS. Najlepiej umówić się na wizytę w najbliższej placówce, gdzie pracownik pomoże Wam wypełnić wszystkie potrzebne formularze i odpowie na Wasze pytania. Możecie też zadzwonić na infolinię ZUS, choć tam czasami trzeba trochę poczekać w kolejce. Pamiętajcie także, że wszystkie te informacje są aktualne na dzień dzisiejszy, ale przepisy czasami się zmieniają, więc warto śledzić komunikaty ZUS i oficjalne ogłoszenia rządowe. Ja na pewno będę Was informował o wszystkich istotnych zmianach, które pojawią się w przyszłości, więc zachęcam do subskrybowania kanału i włączenia dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego ważnego materiału.
Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że wszystko było jasne i zrozumiałe. Jeśli te informacje były dla Was wartościowe, zostaw łapkę w górę, żeby więcej osób mogło się o tym dowiedzieć. Udostępnijcie ten film swoim znajomym, rodzicom, dziadkom, każdemu, kogo te zmiany mogą dotyczyć. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło i dbajcie o siebie. Pa, pa!